A teraz ja bym chciała pójść w tamtą stronę. Może też coś właśnie zdobędziemy. Nie! Serwus, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Trip, tak dokładnie. Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie właśnie w kolejnym odcinku z Minecraft Trip. W dalszym ciągu jesteśmy oczywiście w kopalni. Tutaj sobie przepalam już żelazo oczywiście, żeby było tak fajnie i spoko. I zobaczcie, co ja znalazłam. Czekajcie, najpierw pokażę wam plecaczek, bo tutaj mamy 18 obsydiana i tak sobie kopałam, kopałam i patrzę się, a tutaj po prostu pod obsydianem diamenty. No to oczywiście stwierdziłam, że nie będę ich wykopywać, tylko wykopię je razem z wami, a więc cyk, cyk, ile tutaj, o, jeszcze więcej z tych diamentów, błagam, nie lawa. Uff. 5 diamentów ponownie, a więc na serio super, bardzo się z tego właśnie powodu cieszę, mamy już ich 10, tak? O, no to fajnie. Mam nadzieję, że właśnie w tym odcinku znajdziemy więcej tych diamencików, gdzieś tam sobie pójdziemy. Z tego, co obserwowałam, to właśnie tutaj troszeczkę poszłam. O, już fajne, miłe przywitanie, Baśka, siemanko, witam cię bardzo serdecznie, dobra. O, tutaj chodź kość. I właśnie tutaj już nie byłam. Może tutaj też będą jakieś diamenty, chociaż nie wiem, nie wydaje mi się, ale okej. Wróćmy się tam i zabierzmy nasz piecyk, żelazo i węgiel. Tam się coś z tego, co widzę, leczy i później pójdziemy też tam gdzieś na górę. Myślę, że to też będzie fajnie. Będzie spoko tej opcja, rozwiązanie. Czekajcie, tam, w tamtą stronę. No w sumie niby te 5 jeszcze, ale okej. Zabierzemy to, już nie chce mi się czekać. Czas na odcinek, słuchajcie. A więc tak. To żelazo gdzieś mogę dać? Nie mogę nic tutaj zrobić, ale okej. Cóż. Odstawię po prostu to, co mogę. Muszę mieć tutaj porządek w tym ekwipunku, chociaż trochę. Dobra, to sobie wyrzucę, bo to mi jest niepotrzebne. Zjemy sobie i ruszamy dalej. Hop, hop, hop. I tak, chodź tutaj cobblestone. Pójdziemy sobie może najpierw w tamtą stronę. Zobaczymy, czy tam coś będzie. Nie wydaje mi się, żeby tam były jakiekolwiek diamenty, ale zawsze można spróbować. Poza tym tutaj jest złoto. No to tutaj można po prostu zajść po to złotko, więc hop i hopsi. I tak chyba mamy już na te cloudbootsy, które mówiłam, że w poprzednim odcinku właśnie chciałam je mieć. Dzisiaj postaram się zrobić krótszy odcinek, bo prawdopodobnie, chociaż nie wiem na 100%, a jednak są diamenty, ale nie wiem na 100%, czy wrzucę ten odcinek w dzień Meet YouTube'a, czy też nie. Ale właśnie dzisiaj krótszy taki odcinek, postaram się go zrobić. Słuchajcie, ile diamentów, ja to w ogóle mam jakieś 8 diamentów, czy to jest w ogóle możliwe? Słuchajcie, dzisiaj to jest... No nie mogę aż w to uwierzyć, moi kochani, ja aż w to nie wierzę. Dobra, to sobie zostawimy. Tam są oczywiście <laughs> kolejne emeraldy. Ale świetnie, normalnie, nie no, to jest stack diamentów challenge. <laughs> Dzisiaj zrobię jakiś.
Ej, to jest jakiś trolling chyba normalnie. Nie, no nie wierzę w to. Kolejne diamenty chyba tam widziałam. To tam pójdziemy. Ale by było źle, gdybym teraz spłonęła w tej lawie. Uuu, chyba byście się na mnie pogniewali. Ja też bym się mega, mega bardzo wkurzyła. Bo z tyloma diamentami tutaj się da jakoś dostać, chyba się da. Więc szybciutko przejdziemy. Hop, hop, hop. Wow. Wow, nie tutaj, dobra, tędy. Okej, i tutaj. Tylko że nie wiem, jak za bardzo je wyciągnąć, bo tu nie ma... A nie, jest, no. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. I hop, dobra. Bo muszę... Oj, tutaj jest jeszcze więcej diamentów. I tutaj tego jest wszystkiego. Raz, dwa, trzy i cztery. I mamy kolejne serduszko. Właśnie zapomniałam wam powiedzieć, że na 25 level również dostałam serduszko. I patrzcie się, ile teraz tego wszystkiego mamy. Super. 22 diamenty i 30 emeraldów. No to powoli doganiamy te emeraldy diamentami. A teraz ja bym chciała pójść w tamtą stronę. Może też coś właśnie zdobędziemy. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jestem głupia. <laughs> Jestem głupia. Nie, no dobra. To bym, słuchajcie, ale się wystraszyłam, że z tymi diaksami wszystkimi już zginiemy. Zawał, naprawdę miałam teraz... O rety, naprawdę się teraz wystraszyłam bardzo. Kurde. Przysięgam, że chyba się nigdy tak nie wystraszyłam o te moje diamenty. Okej, dobra. I chodź tutaj. Czy będą tutaj jakieś diamenciki? Czy będą? Nie, ale jest minigolem oczywiście. My go zabijemy, to nie robi tutaj nam... Wow, jeszcze rzucił, zdążył, kurde. Tu jest bardzo dużo żelaza. Coś tam jest, coś tam jest. <laughs> Przysięgam, że nie wmaczałam w tym kompletnie palców. Ja to przysięgam wam. <laughs> 26 diamentów. Ej, no może znajdziemy jeszcze jakieś. Ja cię kręcę, a miałam tutaj nie iść, sobie myślałam, nie no tam chyba nic nie będzie, bo tam idę w górę, więc... Przepraszam bardzo, czy tutaj są <laughs> jakieś drzwi? O kurde. Dobra, nieważne. Bierzemy kolejnego emeraldzika. To w sumie możemy też zabrać. Nie wiem, co to jest, ale może z tego będziemy coś fajnego mogli zrobić. To też sobie zabierzemy, okej. I to tego nie biorę. Tutaj są emeraldy. Więcej emeraldów oczywiście, czemu żeby tutaj nie. Dobra, tutaj jest zombie jakiś. Co tam się dzieje? Nie wiem, ale ja tam chyba nie chcę iść. Ale czemu to jest... Tu do drzwi ktoś puka, jak tu nie ma żadnych drzwi, jesteśmy w jaskini, halo. O co chodzi, to ja po prostu nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia. Ale bierzemy to żelazo, bo żelazo, tak jak mówiłam, się zawsze przyda. Okej, więcej żelaza dajcie mi. Give me żelazo, give me żelazo. Chodź, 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 chodź. Dobra, ale serio jestem pod takim wielkim wrażeniem tych diamentów, że Przysięgam, że... Ej, no na serio, przysięgam, że ja w ogóle nie wiem, skąd to się tam wzięło. Znaczy, no wiem, bo się wygenerowało, ale serio, to było takie <laughs> dziwne. To jest combo diamentów, słuchajcie. Ja jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. Nigdy mi się chyba tak nie zdarzyło, żeby tyle diaksów właśnie mieć. Naprawdę mega. A ja chciałabym teraz znaleźć tego Big Golema, żeby go właśnie zabić i zdobyć od niego ten blok diamentów, byśmy mieli 9 aż tych diamencików po jeden blok. Ale nie wiem za bardzo, gdzie iść, w którą stronę go szukać. Dobra, chodźmy teraz tam. I coś jeszcze w międzyczasie zjedzmy. Okej, coś tak czuję, że nie wyjdzie mi ten krótki odcinek, bo mam tyle rzeczy, po prostu mam ochotę tyle rzeczy zrobić, bo tak mi się super gra na tym. Tam byłam już przed odcinkiem. Przysięgam, że nigdy mi się chyba tak fajnie nie grało na czymś. Naprawdę, to jest... Świetna jest ta seria. Ok, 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 ok. No, Creeper, ale tu jest żelazo, mi go troszeczkę szkoda zostawiać. No dobra, już zostawmy. Tam są emeraldy, to akurat mi tego nie szkoda, ale jak mówiłam, z tymi NPC-tami będziemy mogli, co za parkour, słuchajcie, emocje jak na zbieraniu grzybów, co prawda, ale co tam, przepadły nam dwa żelaza, ale myślę, że to nie będzie nam robiło żadnej różnicy. Nie wiem, czy tam opłaca się iść mi na górę, bo wiecie, co to jest. Sawagin! Dobra, idę tam do niego, bo mam ochotę tego... Co on robi? Nie! To był chyba jednak bardzo zły pomysł. Ej, zostaw mnie, ty! Przestań mnie bić! Dobra, zabijam go. I co mamy? Serio, Iron Sharda i Claya dostałam, no po prostu fajnie, no. Super się tutaj <laughs> widzę, że bawimy, no ale dobra, idę tam. Ale nie wiem, czy tutaj nie miałam jeszcze jakiegoś miejsca, gdzie mam iść, słuchajcie, czy tam byłam? Chyba tutaj byłam, nie? Byłam, bo tutaj są pochodnie, tak, byłam i tutaj nic nie było, okej, dobra. To możemy się wrócić. Bo nie chcę, że... O, czekajcie, czekajcie. Tego to ja nie widziałam wcześniej. Co tutaj jest? Czy coś tu jest? Zombie jedynie, co? To może ten zombie się dobijał do drzwi, ale nie wiem jaki, nie mam pojęcia po prostu. Dobra, tam dalej mamy coś, a więc ja wykopię tylko to żelazo, bo w sumie lubię tak czasami sobie pokopać, taki luźny odcinek zrobić. To już jest drugi odcinek, co prawda właśnie z kopania, ale w tym odcinku myślę, że już wrócimy. Ewentualnie dokończę, jak będzie jeszcze więcej kopalni, więcej surowców, no to po prostu zrobię live'a następnym razem. I po prostu w następnym odcinku już wrócimy. O, znowu to jest golem i ten ziomek, co on we mnie tutaj łukiem cały czas bije. Teraz zabijemy znowu tego szałganina całego, nie wiem jak to się nazywa. O! Emerald i Emerald Shard chyba nam wytropił, nie wiem co on nam dał, ale spoko. Chyba mieliśmy iść właśnie tutaj wcześniej, zapomniałam o tym. Czy tam będą diamenty jakieś? Tam jest dużo rzeczy, więc ja bym tam poszła, ale wiecie co? Najpierw to ja bym poszła po wodę. I bym po prostu to wszystko zalała. To by był bardzo dobry pomysł, tylko musimy iść po jakąś wodę. Tam jest woda.
Co to jest? Co to jest? Czemu to mnie bije? Co mnie bije w ogóle? Ej, zostaw mnie, zostaw, zostaw, zostaw. To był niewidzialny szczur. Ale straszne, dobra. Tu jest zombie, to on tam nic się nie kilofem. To ja się go nie boję. Ale tego już się boję, tego już się boję trochę bardziej. Nie, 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 nie. Uf, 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 ale mamy coś fajnego. Fire Protection i Protection 2. Wow, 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 to fajnie. No to bierzemy to, słuchajcie. Wiem, że idę w inną stronę i powinnam w jedną stronę cały czas chodzić, ale to mnie... Oho, dwa kliperki. Okej, wybuchy. O to mi chodziło w sumie. Ups. Tu jest jeszcze więcej rozwidleń, słuchajcie, tego nie chciałam. O rety, dobra, no to tutaj wróć się tutaj. Okej, dam tutaj po prostu waypointa, żebym wiedziała, że tutaj też coś jest. I później sobie tutaj pójdziemy jakby, co? Ja jeszcze tylko troszeczkę sobie... Okej, nieważne. I tylko skąd ja teraz przyszłam? Rety, ja już się tutaj gubię w tych wszystkich kopalniach. Tak, stąd ja przyszłam. To na bank stąd, dobra. Ten zombie znowu, musimy go zabić. Tam może jakiś właśnie mob spawner, to tam zaraz pójdziemy. Ale dajcie mi tutaj, o właśnie to i zrobimy sobie wiadereczko. I wodę potrzebujemy teraz. Idziemy po wodę, tam jest jakaś, tylko że ona jest chyba z góry spływa, mi się tam nie chce wchodzić. Ech, rety, rety. Problem ze znalezieniem wody u Milki. <laughs> Gdzie jest woda? Dajcie mi jakąkolwiek, słuchajcie, wodę. No halo, ej, no gdzie jest woda? Tam była, nie? Tutaj jest ta... Ej, nie, tutaj, gdzie była ta woda? Tam wiem, że była jakaś. Tam też się przejdziemy. Naprawdę, tu jest tak dużo tych rozwidleń, a więc na serio super, bardzo, bardzo fajnie. Mnie to jak najbardziej oczywiście cieszy. Okej, chodź tutaj woda. Ale tam się może też przejdziemy kawałeczek, żebyśmy wiedzieli, co tam jest. Ojejku, tam jest jeszcze niżej cały czas, tu jest szczur. Nie, no tu jest tyle tych rozwidleń, ale tam jest... Oj, ty szkielecie jeden, zostaw mnie proszę. O, yeah, mamy spawn. Co to jest? Co to? Nie, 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 proszę mnie tutaj zostawić, Baśki, Baśki, zostawcie mnie. Nie tutaj, tędy. Ja tutaj nie idę, słuchajcie, tutaj. On mnie zabije, czy nie? Szybko, szybko. Nie, mam dwa serduszka. Nie, nie, trzy znaczy się, kurde. On mnie chyba cały czas goni. Bo go słyszę w słuchawkach. Dobra, nie goni nas. Uff, ale ulga. Wystraszyłem się, że zaraz nas zabije z tymi diaksami.
Proszę mnie zostawić. Ja nie jestem do strzelania. No, co on tutaj robi? Co? Co ty tutaj robisz? Ziomek, zostaw mnie, błagam cię. Czemu tu jest szkielet w ogóle? Dobra, zaraz go zabiję. Może on coś fajnego nam wydropi. No nie i to co zawsze. A, myślałam, że na serio coś fajnego w końcu będziemy mieli. Ale oczywiście standardowo nigdy nie ma nic fajnego. Mieliśmy iść tam, prawda? Więc ja sobie tutaj wyleję wodę, śmiało, zalewaj woda. Zrób to za mnie. Dobra. Wow, wow, wow. I sobie zaczynamy tutaj kopać. Wiecie co? Stwierdziłam, że z racji tego, że tu jest tak dużo rozwidleń, to całą resztę po prostu zobaczę na live, sobie tutaj ogarnę, bo nie ma szans, żebyśmy to zwiedzili wszystko w odcinku. A też, jak mówiłam, nie chcę mieć tego długiego odcinka, tylko takie 15 minut, a więc zaraz sobie skończymy. Może jakieś diamenciki tutaj znajdziemy, chociaż z tego, co widzę, tutaj nic nie ma. Sobie wyleję coś. Dobra. Coś tam jest? Nie, tam nic nie ma, ale zabierzemy sobie od razu to złoto. Fajnie, że był tam właśnie ten spawner szkieletów. Będziemy mieć troszeczkę expa, chociaż no nie wiem, szkielety to tak trochę głupio. Wolałabym jakieś zombiaczki, to by było znacznie lepsze, albo pająki ewentualnie. Najlepszy spawner zombiaków, żeby zrobić taką ekspiarkę, nie? Ale tak to nie fajnie. Okej, to sobie też zalejemy, bo po co ma tutaj się świecić, jeszcze wpadniemy i co wtedy będzie? No wiecie, jak ktoś mnie zna, no to ja bardzo często wpadam do lawy, na przykład jak na samym początku, to było straszne, serio, to było tak straszne. No ale okej. Nie, nie zebraliśmy tego. Czyżby mielibyśmy już pełny ekwipunek? Tak, więc to wywalimy. To też. I teraz tak, tam jest znowu ten ziom. I to więcej tych ziomów, tych szałganin. Tu jest cała armia szałganinów, <laughs> zostawcie mnie, szony, ty wy jedne. Out, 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 please, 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 no. Chcę żyć, tutaj byliśmy? Tak, tutaj byliśmy. Ja chcę żyć jeszcze, słuchajcie. Dobra, zabijemy ich, słuchajcie, zabijemy ich wszystkich, patrzcie się. Pyk, pyk, pyk. Ojejku. No ej, ej. To jest takie wkurzające, bo one cały czas od siebie, wiecie, one mają dobrego cela i te łuki są tak wkurzające, one w ogóle tyłem strzelają do mnie, ja nie wiem jak. I mamy kolejne serduszko, świetnie. Ale tak, mieliśmy iść, zobaczcie, tam jest ten kolejny, więc ja tam wejdę, ale muszę najpierw zabrać coś, o właśnie. Jak ty mnie stąd zrzucisz, ziom, nie ręczę za siebie. Auć. No, skąd was tyle jest? Co wy się, kurde, mnożycie czy co? Jak to wygląda? Co on tutaj wywalił? Nie wiem co, ale dobra. Mam to w nosie. Idziemy teraz tędy, bo chyba tędy mieliśmy iść, a więc jeszcze chwilkę tutaj sobie pooglądamy. O, fajne dźwięki słyszę, a więc tu będzie coś fajnego się działo. Ja to wiem, ja to wiem. Jak byliśmy tam z drugiej strony, no to sobie tutaj troszeczkę pozbieramy surowców. To jest walka na śmierć i życie, dosłownie w sumie. Okej, czy tam coś jest? Oczywiście, że tam coś jest. No pewnie! Pewnie! Jeszcze więcej <laughs> rozwitleń.
O kurde. O, szczur, idź stąd. Słuchajcie, dobra. Nie ma co, bo tu jest tak dużo tego wszystkiego. A więc ja kończę ten odcinek na dziś. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Jaka jestem cała ze strzał. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie, co robić w następnym odcinku. Oczywiście myślę, że zrobimy jakiś portal do Netheru, a więc no fajnie, fajnie. Trzymajcie się i cześć do następnych filmów na moim kanale. No i wyczekujcie relacji z YouTube'a. Pa, pa!